Hej, witam ponownie w naszym tajnym kręgu. Wczoraj w komentarzach The Milk 153 zadał pytanie, czy człowiek idealny nadal jest człowiekiem? Dążenie do tego bycia idealnym, bycia perfekcyjnym wydaje się takim problemem naszych czasów. Bo czym jest ideał? Czy ideał jest tym, co promują media, czyli zawsze czyste mieszkanie, piękna cera, dużo pieniędzy, genialna praca? I tutaj wydaje mi się właśnie jest problem z całym byciem idealnym. Nie możemy być idealni sami z siebie. Nie możemy być perfekcyjni dla siebie. Zawsze jesteśmy perfekcyjni lub idealni wobec czegoś innego. Wobec jakiegoś standardu lub systemu, który został z reguły stworzony przez kogoś innego niż my sami. To jest bardzo podobne do tego, czego nie lubię. W sensie bycie dziwnym to nie jest bycie innym. Bo kiedy jesteś dziwny, to jesteś dziwny wobec siebie. W sensie robisz to, co lubisz i nie przejmujesz się opiniami innych. Z drugiej strony, kiedy próbujesz być inni niż wszyscy, zawsze się będziesz odnosił do jakichś wszystkich. Czyli tak naprawdę robisz dokładnie to samo, co jakbyś próbował być idealnym. Ale wracając do tematu, pewnie wiecie, jaka jest moja opinia na temat bycia idealnym, jeśli oglądacie jakiekolwiek moje materiały. Uważam, że bycie idealnym jest nudne. Skoro staramy się pretendować do jakiegoś wzorca, to stając się tym wzorcem, będziemy wszyscy tacy sami. A to przecież te właśnie różnice, te małe, drobne błędy w nas powodują, że jesteśmy ciekawi, interesujący i inni. A jaka jest wasza opinia na ten temat? Jak wyglądałby świat pełen idealnych ludzi? Czy warto być idealnym?